Cześć wszystkim, znajdujemy się w centrum Warszawy, naprawdę jest bardzo chłodno. Ja się dziwię, dlaczego mój gość tak naprawdę nie ma żadnej czapki na głowie. Oczywiście moim gościem jest Sebastian Jafra, czyli ziomsky, ewentualnie J J, jak to sam wcześniej powiedział. Cześć.
No witam, witam wszystkich, witam cię, Maćku.
Witaj. Słuchaj, skąd y, ten pomysł na J J-a? Bo mówiłeś o tym przed chwilą, a ja chcę, żebyś powiedział jeszcze o tym do kamery.
Znaczy, no to były bardzo dawne czasy, jeszcze czasy podstawówki, gimnazjum, kiedy grywaliśmy dość często w piłkę, także to musiało być około czterdzieści kilo temu. No i był taki piłkarz, bodajże już nie kojarzę za bardzo, ale J J Okocha i wtedy tak jakoś spontanicznie się wyrwało jednemu z kolegów i tak zostało.
Byłeś aż, tak, aż taki świetny w piłkę?
Nie no, ale wiadomo, no, młodzi chłopa, młode chłopaki, które miały jak-, jakieś tam ambicje i dość często właśnie graliśmy w tę piłkę. Także no, czasami coś wychodziło, czasami nie, ale myślę, że nie było aż tak źle.
Okej, przejdźmy może do teraźniejszości, do przyszłości, bo o przyszłości to chyba nikt mówić nie lubi, ewentualnie tej niedawnej, ale nie czasy podstawówki, czy tam czterdzieści kilo temu, jak sam powiedziałeś. Mm, czym zajmujesz się obecnie? Bo myślę, że wiele osób cię może nie kojarzyć, jeśli chodzi o e-sport. Oczywiście znajomi tak, jak najbardziej. A właśnie z tym sportem tak naprawdę jesteś związany dość długo, więc może sam się jakoś bardziej przedstawisz. Ja cię mogę przedstawić jako redaktora E S L, jako admina, no ale z drugiej strony właśnie byłeś też zaangażowany w różne projekty, więc może zacznijmy od tego, skąd się w ogóle wziąłeś w tym e-sporcie, z jakiej sceny?
No tak, no w sumie trochę tego było, patrząc teraz na to z perspektywy czasu. No wszystko zaczęło się tak na poważnie, chyba już końcówka dwa tysiące piątego roku, początek dwa tysiące szóstego. No oczywiście wtedy jako młody chłopak yy, grywałem dość często w Counter-Strike'a, gdzie poznałem dość sporo fajnych, ciekawych ludzi, wokół których jakoś tak, nie wiem, się zakręciłem, ich towarzystwo bardzo mi odpowiadało, no i w ten sposób wyniknęło to, że w dwa tysiące szóstym roku chyba dołączyłem do organizacji Elite Players. To była dawna, już chyba już parę lat nawet o niej nie było nic słychać. Wtedy właśnie wraz z Sidem, y, zajmowaliśmy się żeńską drużyną Counter-Strike'a. Y, no to były naprawdę <laughs> bardzo, bardzo dawne czasy. No i wtedy to też wraz z tą drużyną wyjechaliśmy na Poznań Game Arena w dwa tysiące szóstym roku, gdzie był turniej zorganizowany dla pań pod patronatem firmy The Link. Wtedy były to trzy, tur-, y, trzy drużyny tylko właśnie na scenie, także no nie była ona tak bardzo oblegana. Było Fear Factory, Bad Girl, Easy Team, no i właśnie mój nowy, dopiero raczkujący Elite Players. Jak ci, którzy interesowali się tą sceną, pewnie sobie przypominają to wszystko. No niestety nie wypadliśmy tam bardzo dobrze, przegraliśmy wszystkie mecze. Zbyt dużo rund nawet chyba dziewczyny nie urwały, ale nie to się liczyło, bo liczyła się zabawa i po prostu, nie wiem, spotkanie i to, co robiliśmy. No od tego wszystko się zaczęło. Potem wraz z A X-em i z Sofikiem organizowaliśmy jakieś tam turnieje dla pań. Było, już nie pamiętam nazwy nawet, ale były to turnieje dwa na dwa. Właśnie też dzięki firmie The Link, która tam dała nam jakieś yy, fanty na nagrody. No i potem Wilda The Link po jakimś czasie. No i w sumie tutaj wszystko zaczęło się bardziej na poważnie, gdzie najpierw oczywiście znowu startowałem jako redaktor, jednak tak zżyłem się z całym zespołem i z wszystkimi ludźmi, którzy tam byli, że powoli jakoś tak coraz więcej serca w-, w-, dawałem do swojej pracy. No i z redaktora stałem się jednym z menedżerów tego zespołu. Jeździłem na większość lanów w Polsce, gdzie organizowaliśmy różne rzeczy. Na przykład pokaz Crysisa, potem sam troszkę grałem w, ten, w tą, w tą grę. To był dwa tysiące chyba siódmy rok, gdzie mieliśmy właśnie pokaz na scenie tej gry, promowaliśmy w sumie w Polsce, tak samo jak, y, jeszcze różne inne tytuły. No i aż w dwa tysiące siódmym roku, pod koniec tego roku w sumie wszyscy wtajemniczeni, y, z Wildy dowiedzieli się, że będziemy niedługo łączyć się z P G S-em, bo mieliśmy w sumie tego samego, y, tych samych sponsorów, bo to firma M M V, tam Pentagram, u nas Speedlink, no i wszystko po prostu otoczone jedną osobą. I wyszło na to, że na początku bardzo się ucieszyliśmy z tego powodu, myśleliśmy, że będzie to nowy krok w ogóle w rozwój e-sportu, że będzie to fajnie się układało. Jakoś z miesiąc, z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc dążyliśmy do tego, aby zrobić jak największy boom, żeby dać jak najwięk-, najlepsze wrażenie właśnie wszystkim i zobaczyć, że żebyśmy z-, żeby pokazać, że e-sport w Polsce jest na bardzo wysokim poziomie i że możemy coś z tym zrobić i że będziemy jedną z bardziej liczących się marek w Polsce. Tak powstał The Link P G S. E S W C dwa tysiące osiem to chyba była promocja zespołu. Tam mieliśmy swoje stoisko, organizowaliśmy różne turnieje. Ja wraz z Rafałem Kamikadze robiliśmy turniej dla pań również, bo cały czas obracałem się wokół tej sceny, gdzie jednak no, troszkę ona niestety się zmniejszała z dnia na dzień niestety. No ale zostało jeszcze parę dziewczyn, które chciały grać i właśnie na tym turnieju w Poznaniu się pojawiły. Yy, I co dalej? Niestety po tym E S W C jakoś tak wszystko powoli, nie wiem, no jakoś wszystkim może nie układało się po myśli tak, jak powinno być. Może też dlatego, że w The Link P G S było aż tyle ludzi, że nie można było tego ogarnąć, a w sumie wychodziło na to, że jedna osoba chciała jak gdyby skupić wokół siebie całą władzę, co niestety do końca nie wychodziło.
Przepraszam, że ci przerwę, nie było jakiejś takiej atmosfery, może rodzinnej?
Znaczy, no na początku wszystko wskazywało na to, że taka będzie, jednak potem właśnie potem S W C jakoś wszystko zaczęło niestety no te nasze miłości topnieć. No i co? No i nie wyszło. Niektóre dywizje zaczęły odchodzić, niektóre niestety zostały pożegnane przez wszyst-, przez naszych tutaj zarządzających. No i doszło do tego, że również, nie wiem, czy odeszli, czy pozbyliśmy się paru ludzi z zarządu, no i to wszystko tak jakoś zaczęło naprawdę już iść ku końcowi. Koniec The Link P G S. Ja jednak nadal troszkę, nadal chciałem rozwijać tę scenę żeńską Counter-Strike'a wraz z dziewczynami. Przeszliśmy wtedy, pamiętam, do y, multigamingu U C P chyba to było, czy... Tak, tak, tak. Undisputed Clan, Clan Poland bodajże.
Jednak tam były też oczywiście duże plany, jakieś tam, nie wiem, mega konkra-, kon-, kontrakty. Jednak co, no wszystko się rozsypało, dziewczyny zostały bez organizacji, ja troszkę odeszłem w cień e-sportu, no i wróciłem po paru, chyba po półtora roku. No i zająłem się swoją pracą w E S L-u, potem jeszcze był krótki epizod w Universal Soldiers, ale również tam różnica zdań, czy tam nawet inne może priorytety zmusiły mnie do odejścia, no i E S L.
Powiedz, nie straciłeś motywacji po D-Linku, że jeszcze właśnie się wziąłeś z dziewczynami za kolejną organizację?
Wiesz co, no trochę tak na pewno, tak nie chciałem zostawić też yy, dziewczyn w ogóle bez niczego, no też się troszkę zżyliśmy przez ten czas, byliśmy razem i na różnych turniejach, nie tylko w Polsce, nawet raz udało nam się wyjechać do Hamburga, dziewczyny były w Paryżu na E S W C, także no osiągnęliśmy bardzo dużo i to w sumie nie w tak wielkim okresie czasu. No i żal mi było to wszystko zostawiać po prostu. Miałem trochę tego dosyć, ale mimo wszystko no chciałem tak jakoś jeszcze w tym uczestniczyć.
No ale przed E S L, w takim razie już po U C P, to był taki kolejny jakby cios. Nadal była ta motywacja, bo powiedziałeś, że odszedłeś troszeczkę w cień.
Chodzi ci o...
Już po U C P.
Mhm. Znaczy się, no po prostu szukałem sobie innego zajęcia. Już nie chciałem zajmować się tą żeńską sceną, bo ona już tak coraz bardziej zanikała. W sumie był taki okres, że mnożyły się te zespoły, nie wiadomo skąd brały się dziewczyny, jak trwały to, nie wiem, miesiąc, dwa miesiące, no i wszystko znowu wracało do normy. Był tylko zbitek może pięciu dziewczyn, czy tam dziesięć dziewczyn można było znaleźć, które grały tak co jakiś czas sobie, nie wiem, jakieś wspólne mecze, miksy, czy zwane tam C W. Jednak no i one nie przetrwały dość długo. Jednak ta scena nadal tam gdzieś była, chociaż trochę w cieniu, ale była. I dlatego no powiedziałem sobie, że nie chcę już mieć może nic wspólnego z tą sceną i właśnie przeszedłem do, poszedłem do E S L-a, zajmując się zupełnie czymś innym, czyli adminowaniem, właśnie rozwiązywaniem etykiet, protestów, no i organizowaniem różnych turniejów. Jednak, no jak mówiłem, wróciłem później do Universal Soldiers po rozmowie z Piotrkiem Tokarczykiem. No i właśnie tam też również opiekowałem się drużyną Kantera żeńską. Też były oczywiście plany bardzo wielkie, no ale co, troszkę to potrwało, dziewczyny pojechały na lana, wróciły i się rozpadło.
Dobra, w takim razie przechodzimy do tematów E S L. Dawnego, dzisiejszego. Najpierw zaczniemy od tej przeszłości, jako że ty właśnie byłeś jeszcze, no powiedzmy, za czasów innego zarządu. No i teraz jesteś za czasów innego. Jak to możesz porównać? Chociaż tak naprawdę chyba wszyscy, którzy interesują się sceną, wiedzą, jak było, jak jest teraz, no ale właśnie jak to wygląda, no tak z twojej strony. Bo ty tak byłeś i potem jeszcze raz właśnie już z innym. Jak to, jak to wygląda? Po prostu jakie odczucia, opinie twoje?
Znaczy wiesz, właśnie za pierwszym razem wyglądało to zupełnie inaczej. Było coś takiego, że byłem sobie tym adminem pięćdziesiąt pięć, rozwiązywałem etykiety, protesty, ewentualnie był od czasu do czasu jakiś turniej o premkę, no i w sumie na tym się kończyło. Nie było motywacji po, dajmy na to, półrocznej pracy i rozwiązywaniu w kółko tych etykiet do, do dalszej pracy. Nie wiem, jakoś tak jeszcze pewnie sytuacje, nie wiem, czy rodziny się ułożyły, że po prostu musiałem troszkę też zrezygnować z pracy w E S L i zająć się trochę życiem. Jednak po pewnym czasie, mimo właśnie różnych innych propozycji, miałem nawet, już rozmawiałem z A H S-em, dojściu do cybersportu.
Namówiono mnie, w sumie D X właśnie, kolega, z którym jak najbardziej mam najlepsze kontakty w sumie na E S L-u, żebym wrócił do E S L-a, bo, bo może jakoś jeszcze uda się to odratować. Nie wiedziałem wtedy jeszcze, że właśnie Turtle ma takie plany, że właśnie E S L będzie w sumie współpracowało z Cybersportem, no bo będziemy mieli tych samych ludzi w zarządzie. No i w sumie rzucając ten Cybersport, może tak w cudzysłowie, wróciłem do E S L-a. No i po pewnym czasie, właśnie chyba to było miesiąc od powrotu, dowiedziałem, było właśnie oficjalne ogłoszenie tej jak gdyby fuzji Cybersportu z E S L-em i że teraz będziemy współpracować. No i od tego czasu wszystko zaczęło się układać o wiele lepiej. Jak sami widzicie, w sumie wchodząc na stronę E S L-a, non-stop mam jakieś turnieje, czy to w Countera, czy w inne różne gry. Każda scena powoli zaczyna żyć i właśnie iść swoim rytmem, bardzo dobrym rytmem. Mieliśmy finały ligi M S I, mieliśmy, mamy E P S-a, mieliśmy E P S-a i mamy znowu E P S-a. Yy, co jeszcze? No różne inne turnieje typu Go for Poland, czy tam Night Cupy. No wiadomo, że człowiek, który chce sobie pograć, na pewno nie może narzekać na nudę, jeżeli yy, wybierze swoją przygodę i chciałby pograć właśnie w naszej lidze. Dlatego no, podoba mi się to o wiele bardziej. Jest troszkę więcej motywacji do pracy.
Jest więcej pracy.
Jest więcej pracy, jest więcej motywacji, dlatego no, nie czujemy się tak w sumie bardzo w cieniu i tylko rozwiązujemy te etykiety, bo potrzeba, ale no, czujemy się zaangażowani w coś większego, w jakiś większy projekt, no i na razie to skutkuje.
I psychicznie sam też czujesz, jakby jesteś, że jesteś bardziej potrzebny niż wcześniej?
No na pewno, zwłaszcza teraz właśnie jak wspomniałeś też, że piszę trochę newsy na E S L-u i to mi pochłania <laughs> w sumie większość mojej pracy na E S L-u, tak, no ale nadal jestem jeszcze z Kanterem, od którego zaczynałem, gdzie adminuję właśnie rozgrywki E P S-a, gdzie zawsze tam moje zdanie jest jakoś liczone, gdzie zawsze mogę się wypowiedzieć. No i również ostatnio też została mi powierzona tr-, promocja nowej sceny na E S L-u, jest to gra World of Tanks, gdzie mieliśmy już dwa turnieje, jeden jeden on jeden, który no niestety nie wyszedł zbyt dobrze, bo gracze chcieli właśnie turnieje drużynowe, bo tam podobno World of Tanks jest po prostu grą przodującą. Zrobiliśmy turniej czternaście versus czternaście, gdzie mieliśmy chyba osiem czy siedem drużyn. To i tak patrząc na realia polskiej sceny na razie jest bardzo dobrze, patrząc na to, że no do zaoferowania mieliśmy tylko konto S L Premium. Jednak planujemy dalej rozwijać tę scenę, ja już troszkę właśnie się odsunąłem, zostawiłem to osobom bardziej kompetentnym ode mnie, no i będziemy się bawić dalej.
Jeśli chodzi o jakiś kontakt z tobą, ludzie obcy, jak mogą to zrobić, w jakim celu, na przykład w czym możesz im pomóc odnośnie całego E S L-a, może tak zapytam.
Jeżeli chodzi o to, no to zawsze mogę pomóc, jeżeli chodzi o rozwiązanie problemów w sposób teoretyczny, mogę powiedzieć, co muszę zrobić, ponieważ sam już nie rozwiązuję etykiet, no po prostu nie mam na to czasu, no mam inne zajęcia, mam yy, właśnie newsy, którym pochłaniałem dużo czasu i, i E P S-a, którego też muszę czasami podminować. No i oczywiście również życie prywatne, dlatego też cały dzień nie mogę siedzieć przed kompem.
Mogę pokierować, co muszę zrobić, do kogo, do jakiej sekcji napisać protest, jak to powinno wyglądać. Ewentualnie, no, bardzo dobrym, dobrym pomocnikiem jest oczywiście regulamin, który chciałbym, aby większość graczy piszących protesty jakoś tam przeczytało sobie najpierw, bo czasami ich problemy są po prostu opisane tam, także no. No i co? No i myślę, że na razie tyle chyba.
Okej, odchodzimy w takim razie od E S L. Przejdźmy już do ostatniej kwestii, bo chłodno i wiem, że też troszeczkę cię czas goni. Do sceny, do sceny Counter-Strike'a w Polsce, może nawet nie tylko w Polsce, no ale oczywiście głośny temat, choć można powiedzieć trochę zapomniany, ale sprawa, która nie ma wyjaśnienia, czyli Agenta Złota Piątka. Jak wiemy, nie wiemy, masz kontakt powiedzmy dość dobry z Neo, czyli z Filipem Kubskim, nie wiem, jakaś wspólna gra w Lola, coś więcej ci mówił. Nie mówię, że masz mi mówić od razu jakieś organizacje, propozycje, ale na przykład jakie są jego, nie wiem, słowa, opinie, czy tak, wiesz, mówił ci, nie wiem, no nie możemy nic znaleźć, czy na przykład jakieś rozmowy trwają, możesz coś nam zdradzić?
Znaczy wiesz co, powiem tak, że raczej nie staramy się rozmawiać na temat spraw właśnie ich gamingu, po prostu no wiadomo, że grają już bardzo długo w tą grę i byli już w różnych organizacjach, także mają w tym tutaj bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o szukanie nowego domu.
Mhm.
Jednak no z tego co wiem, chcą znaleźć po prostu. Kiedyś zapytałem Filipa po odejściu i co teraz? Na własną rękę, czy to? Nie, nie, szukamy, szukamy. Także no myślę, że tutaj jakieś przygotowania ku temu, czy, czy już znaleźli, nie wiem, ale, ale no możliwe, że niedługo już będą jakieś informacje o tym. Jednak patrząc na ogólnie scenę Countera, no to wierząc wszystkim wróżbom, to niedługo niestety może i nie być, także no może być to ostatni rok z W C G, z Counter-Strike jeden sześć, wiadomo, wchodzi C S Global Offensive.
I właśnie o tym chciałem trochę pogadać.
Mhm. No i trzydziestego listopada chyba, tak, ma, ma być otwarta beta. No i nie wiadomo, no jeżeli będzie włożono, jeżeli będą włożone w to pieniądze i będą organizowane turnieje, to myślę, że sporo ludzi przejdzie. Jednak tak samo miało być z Source'em. No i co? Było jedno W C G, potem nic.
No w Polsce tak. Generalnie sam Source w Polsce, co jeden z turniejów udowodnił K S W ostatnio, Games Festival, że tak naprawdę ta scena w Polsce jest, chociaż właśnie brakuje takiego zaangażowania bardziej ze strony organizacji, ale z Global Offensive widzisz, to będzie nowa gra, no jednak inaczej to będzie wyglądało, porównują ją do Koda, no ale te powiedzmy dzieciaki, te nowe osoby, które wcześniej jeden sześć nie widziały, no myślę, że jak najbardziej rzucą się na to, zobaczą Counter-Strike, usłyszą, że też jakieś mistrzostwa, no i właśnie to może być ten cios dla jeden sześć.
Znaczy wiesz co, no jedno co ma być podobne, to mają być mapy, tak? Mapy mają, tak jak nawet w wersji beta już mogliśmy przeczytać, że będą dostępne dwie mapy Dust, Dust dwa, troszkę zmienione wiadomo, żeby tam na, na pewno tekstury będą inne, no ale niby ma być taka cała otoczka C S A zachowana. Jednak jeżeli chodzi o właśnie tę drugą kwestię, czyli y, sam silnik gry, jak ona będzie wyglądała, no to na pewno bardziej to będzie przypominało Call of Duty. No i czy to się przyjmie? Nie mam pojęcia. Wiem na pewno, że jeżeli będą pieniądze i tak jak była promowana na przykład Dota dwa na początku, yy, Valve jakoś by to wszystko właśnie nagłośniło w taki sposób i dałoby perspektywy do dalszego rozwoju, myślę, że gracze by się przerzucili na to, nie?
A wiesz, że pieniądze będą, no nie oszukujmy się.
No na pewno tak, chociaż niby kryzys na świecie, no ale, ale będą. No i no zobaczymy. Nie wiem, niektórzy może poświęcą C S a dla zawodowej gry w LoLa. <laughs> Zobaczymy.
No dobra, myślę, że możemy już powoli kończyć. Jeszcze ostatnia kwestia dotycząca, tak jak mówiłem, polska scena, ale jeszcze ogólnie ta światowa sam jeden sześć. Rozmawialiśmy o tym, że może zostać właśnie wyparty przez Global Offensive, ale gdyby nie było, powiedzmy, tej wersji C S a, myślisz, że jeden sześć mogłaby dalej trwać, czy jednak już jakieś rozpady, gracze za starzy i tak dalej?
Znaczy wiesz co, tak jak mówiłem, myślę, że gdyby były pieniądze, nadal by trwała, no bo wiadomo, każdy tam, jeżeli już poświęcił tej grze jakąś część swojego życia, chciałby, jak nie mógłby rozstać się z tym tak szybko. Wiadomo, nawet patrząc na naszą scenę, gdzie były już liczne ko- końce kariery, na przykład Destru ostatnio powrócił do Delty. Także no myślę, że jeżeli byłaby motywacja i byłoby po co grać, no to myślę, że jeszcze z rok, dwa by pożył na pewno. Ale dalej, no nie wiem, no wiadomo, każdy też musi zająć swoim życiem, gracze już nie mają niektórzy po szesnaście siedemnaście lat, chociaż nasza, nasza scena teraz oscyluje w tym około tego wieku, patrząc na niektóre drużyny, takie jak na przykład, nie wiem, Alsen Team. No ale na pewno tym starym wyjadaczom tak zwanym nie będzie się chciał grać wieczność w tę grę. Chociaż no myślę, że rok czy dwa na pewno ich nie zbawi i jeszcze by pograli troszkę.
Czas pokaże.
Dokładnie tak, tak jak mówisz.
Dobra, Sebastian, J J, ja Ci już serdecznie dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że tutaj specjalnie jakoś nie zmarzłeś. Jeszcze ostatnie słowo od Ciebie.
No dziękuję również Maćku. Co ja mogę dodać? No dziękuję również za wywiad. Troszkę mnie zaskoczyłeś tą propozycją, no ale już w sumie chyba od września walczyliśmy, także w końcu udało nam się to zrobić. No i co? Powodzenia wszystkim maturzystom, również i tobie w tym roku, no bo, znaczy w tym roku w sumie nie, w tym roku szkolnym. No i co? No i może jakieś pozdrowienia, no bo tam sporo osób na pewno chciało być pozdrowionych. Także łącznie maturzystów, łącznie z Maćkiem i Medim, który mnie ostatnio błagał, żebym go poprosił, pozdrowił tutaj w wywiadzie. No i również co, o, Obliego, bo bym mnie zabił, no i wszystkich, którzy chcieliby zostać pozdrowieni, których znam, oczywiście całego E S L-a, cały Turtle, cały Cybersport. No i co, rozwijajmy dalej e-sport, może coś jeszcze z tego wyjdzie.
Dziękuję Ci serdecznie.
Cybersport.